Być albo nie być? Oto jest pytanie. Zdecydowanie być i to mieć 30 lat. Z okazji waszego jubileuszu wszystkiego najlepszego i kolejnych lat wspaniałej współpracy i ogromnych sukcesów.
Drodzy przyjaciele ze SWISS KRONO, z okazji waszych 30. urodzin chcieliśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia i podziękować za wsparcie. My bijemy rekordy na bieżni, wy w biznesie. To nas łączy.
Między innymi dzięki pomocy firmy SWISS KRONO powstało to wspaniałe miejsce. Niepubliczne Przedszkole Terapeutyczne Orzeszek. Z okazji pięknego jubileuszu życzymy wszyscy
Chcielibyśmy złożyć serdeczne życzenia firmie SWISS KRONO z okazji 30-lecia istnienia. Życzymy Wam dużo szczęścia i pomyślności w biznesie. Cieszymy się, że jesteśmy w jednej drużynie.
30 lat minęło. 2 lata temu odbierałam od Was tą nagrodę z okazji jubileuszu Fundacji Przedsiębiorczość. Dzisiaj ja składam Wam najserdeczniejsze życzenia rozwoju w biznesie, nowych pomysłów i realizacji zamierzonych celów. Wszystkiego najlepszego.
Chcemy złożyć firmie SWISS KRONO nasze najlepsze życzenia z okazji jubileuszu 30-lecia. Wasza pomoc jest dla nas jak najlepsze podanie. Dzięki waszemu wsparciu możemy się rozwijać i realizować nasze największe marzenia.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym i wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żarach chciałabym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia spełnienia wszystkich marzeń, realizacji wspaniałych projektów, dalszego rozwoju, wielu sukcesów na każdej płaszczyźnie, dużo zdrowia dla pracowników, zarządu, wszystkiego dobrego.
Z okazji 30-lecia waszego istnienia chcieliśmy życzyć wam samych sukcesów, byście dalej tak prężnie działali. Jesteście dla nas wzorem. Chcemy być tacy silni jak SWISS KRONO. Walczymy na macie równie dzielnie jak wy, produkując niesamowite płyty. Dużo mamy z wami wspólnego. Dwie potężne firmy. My jesteśmy sportowcami, wy jesteście najlepsi w swojej branży.
Z okazji jubileuszu 30 lat firmy SWISS KRONO w imieniu władz uczelni Łużyckiej Szkoły Wyższej w Żarach życzę kolejnych zdanych egzaminów, udanych sesji biznesowych, 100 lat.
Z okazji jubileuszu 30-lecia życzę firmie SWISS KRONO wszystkiego najlepszego oraz samych sukcesów.
Z okazji jubileuszu 30-lecia działalności firmy SWISS KRONO cała społeczność Miejskiego Przedszkola nr 10 w Żarach imienia Bajka składa życzenia wszystkim pracownikom, władzom firmy, najlepsze życzenia i wszelkiej pomyślności.
30 lat minęło jak jeden dzień. Krótki okres, a jak wiele zrobiliśmy. Wy jako firma, światowy brand, lider w branży, firma, która jest wzorem i synonimem doskonałej pracy biznesowej, tworzycie fantastyczny zespół ludzi, którzy tworzą rodzinę i to dzięki właśnie tym ludziom firma może osiągnąć to, co ma. My również w koszykówce funkcjonujemy dzięki zespołowi, dzięki pracy poszczególnych osób możemy osiągnąć sukces. Życzę Wam, abyście się nie zmieniali, a na pewno wszystko będzie przed Wami jak najbardziej w świetlnej przyszłości. Na koniec chciałbym życzyć Wam
Szybko. I raz, dwa. Tak. Sekcja pięściarska KS Promień Żary życzy firmie SWISS KRONO wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu.
Z okazji 30-lecia SWISS KRONO życzę prezesowi i zarządowi wszystkiego najlepszego. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie podarki, które uczyniliście dla Starostwa Powiatowego i dla naszych jednostek samorządowych. Jesteście wszędzie z nami i więc proszę Was, żebyście nas nie opuszczali. Wszystkiego dobrego Wam życzę.